Radio Conchita. Także proszę Państwa, tutaj nie będziemy gadać o żebraniu, bo oni tu, wiesz, kościoły budują, jakby tych kościołów w Warszawie było mało. Przecież stoi jeden obok drugiego kościół i to nic z tego nie ma, bo ludzie są tak podli, proszę Państwa, że nie wiem po co to robić. Czy nie lepiej, żeby ten kościół był w twoim domu? Filemona dwa, Biblia mówi. Jeżeli Biblię chcesz znać, no to trzeba znać ją dobrze, no. Także proszę Państwa, buziaczki, proszę jeść kaczki, wziąć się do czytania Pisma Świętego i będzie wszystko w porządku, będzie okej. Zapraszamy serdecznie. Czekamy, aż te dziadowskie reklamy się skończą, bo przecież oni jak nie mają na czym zarabiać, to zarabiają na tych reklamach. Coś obrzydliwego. Coś obrzydliwego. Czekamy dalej, aż te reklamy się skończą. Ale oni, wiesz, z uporem maniaka, tak jak te różańce <laughs> odmawiają. Też będą klepać, będą je, żeby... Ojej, naprawdę, ten Bóg to strasznie cierpliwy musi być, który mieszka w niebie, że oni... Zdrowaś Mario, zdrowaś Mario, taka pewna jedna jechała zakonnica autokarem i, i, i siedziała zdrowaś Mario, mówi, zdrowaś Mario, mówi, siedziała obok siostra i mówi, proszę pani, czy pani jest zdrowa? Tak kilka razy do niej, a ona tak się wściekła potem, że nie wiem dlaczego pani się tak denerwuje. Przecież jak Matka Boska w niebie by się nie zdenerwowała, gdy co sekunda się ją o zdrowie pyta. Jak się ta zakonnica spojrzała, jak się wściekła, proszę pani. No, także widzicie państwo, pop swajo, czort swajo. Ona nawet tego nie zrozumiała, co ta siostra powiedziała, a to co ta siostra powiedziała było strasznie wymowne. No, że Bóg nie lubi modlitw długich, powtarzających się, ale żeby to człowiek nabrał mądrości, pomimo tych tytułów zaszczytnych, prawda, z szacunkiem, z szacunkiem, tak się słyszę w radio. Ojejku, daj spokój. I tego szacunku nie ma. Z szacunkiem, z szacunkiem i tego szacunku nie ma. Bo jak się to wymusza, no to szacunku nie ma oczywiście. Szacunek to musi wypływać z wiary, z miłości, z tego, że się prawdziwego Pana Boga zna, Jehowę, a nie jakiegoś, wiesz, Zeusa, bo oni wzięli Zeusa, wiesz, i brodę Zeus miał i, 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 i archeologowie, uczeni, bibliści udowodnili, że po prostu w tych kościołach katolickich to oddaje się cześć Zeusowi, no bo ten Bóg to nie jest Bóg Jahwe, to nie jest Bóg Jehowa, tylko to jest jakiś starzec z siwą brodą. No to więc uparli się tutaj badacze, kto to jest, skąd się on wziął? No to, że to po prostu, proszę Państwa, jest Zeus, Zeus udowodnili, także proszę szukać Religioznawstwo w Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego na Dobrej pięćdziesiąt sześć w Warszawie. Zapraszamy.
dwadzieścia cztery, zbliża się osiemnasta.
Osiemnasta w Polsce.
Czas na informacje dnia. Kolejne zwycięstwo Polaka. Kamil Stoch wygrał w Innsbrucku trzeci konkurs sześćdziesiątego szóstego turnieju czterech skoczni. Rodzina prezydent Warszawy deklaruje zwrot miastu ponad dwóch milionów złotych pozyskanych ze sprzedaży udziałów w kamienicy przy Noakowskiego szesnaście. Minister edukacji i premier podpisali list promujący szkolnictwo zawodowe. Katarzyna Oklińska, zapraszam. Kamil Stoch wygrał w Innsbrucku trzeci konkurs sześćdziesiątego szóstego turnieju czterech skoczni i umocnił się na prowadzeniu w klasyfikacji imprezy. Polak skoczył sto trzydzieści i sto dwadzieścia osiem i pół metra, uzyskując nieco ponad dwieście siedemdziesiąt punktów. Tym samym o czternaście i pół punktu wyprzedza Norwega Daniela Andre Tandego. Podium uzupełni Niemiec Andreas Wellinger. To trzecie zwycięstwo Kamila Stocha w tym turnieju. W sobotę triumfował w Oberstdorfie, a w poniedziałek w Garmisch-Partenkirchen. Andrzej i Dominika Walcowie, czyli mąż i córka prezydent stolicy, zadeklarowali zwrot miastu Warszawa ponad dwóch milionów złotych. Chodzi o środki, które pozyskali ze sprzedaży swoich udziałów w kamienicy przy Noakowskiego szesnaście. To odpowiedź na decyzję komisji weryfikacyjnej, która uznała, że do przekazania kamienicy w prywatne ręce doszło z rażącym naruszeniem prawa.
Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Te kamienice już stare są ruchome, a oni jeszcze tam, wiesz.
O złożeniu w Ministerstwie Sprawiedliwości pisma z pytaniem o numer rachunku bankowego, na który mieliby wpłacić pieniądze, poinformował na swojej stronie internetowej mąż prezydent stolicy.
Aj, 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 aj. Przedali.
Dziś członkowie komisji weryfikacyjnej to potwierdzili. Sebastian Kaleta zwrócił uwagę na element poszanowania prawa.
Pan Andrzej Walc, składając to oświadczenie, można powiedzieć, że szanuje prawo obowiązujące, to znaczy szanuje to, że takie decyzje organy państwa mogą podejmować. Komisja z kolei szanuje to, że pan Andrzej Walc od decyzji komisji chce się odwołać.
Poseł Paweł Lisiecki dodał, że kamienica nigdy nie powinna zostać przekazana rodzinie Walców.
Wszelkie środki pochodzące z, ze sprzedaży tej kamienicy również nie powinny należeć się dla beneficjentów wymienionych w decyzji spółdzielni.
No wiesz, oni mają te pieniądze, bo ja wiem, że tu w Polsce żyje się z dnia na dzień, no ale Walcowie chyba gdzieś tam w tych rajach na,
Stąd te pieniądze powinny wrócić do miasta, a z pieniędzy tych, które wrócą do miasta, powinny być wypłacane ewentualne odszkodowania.
dwudziestego drugiego grudnia Komisja Weryfikacyjna orzekła, że beneficjenci reprywatyzacji kamienicy przy Markowskiego szesnaście zostali zobowiązani do zwrotu miastu ponad piętnastu milionów złotych.
chomichowali. Chomik, chomik.
Jolanta Turkowska, Polskie Radio.
Polsce nie grożą sankcje wynikające z zastosowania artykułu siódmego Traktatu Unii Europejskiej, mówi wiceprzewodniczący Parlamentu Europejskiego Ryszard Czarnecki. Polityk odniósł się w ten sposób do wczorajszego spotkania premierów Mateusza Morawieckiego i Viktora Orbana.
Zastosowania procedury wynikającej z artykułu siódmego domaga się Komisja Europejska, która zarzuca Polsce łamanie unijnych zasad praworządności. Na podstawie tych zapisów wobec danego państwa Komisja Europejska mogłaby zastosować szereg sankcji. To nie dotyczy Polski, powiedział wiceprzewodniczący Parlamentu Europejskiego Ryszard Czarnecki.
Sankcje na pewno Polsce nie grożą. To, co powiedział premier Orban, bardzo jednoznacznie pokazało po raz kolejny, że Bruksela nie ma żadnych, nawet jednoprocentowych szans na to, żeby zasądzić sankcje wobec naszego kraju.
Weto tylko jednego z państw unijnych zablokuje ewentualne sankcje. W zapewnienia o pomocy Węgrów nie wierzy poseł P O Marcin Kierwiński.
A na samym końcu Orban i tak zważy wszystkie racje i uzna, że bliżej mu z politykami z Niemiec, Francji, Włoch, Hiszpanii, a nie z niepoważnymi politykami z PiSu.
A! Ten.
dziewiątego stycznia premier Mateusz Morawiecki będzie kontynuował rozmowy z przewodniczącym Komisji Europejskiej. Michał Walczyk, Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Oj, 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 oj. Walczyk.
Minister edukacji Anna Zalewska i premier Mateusz Morawiecki podpisali list promujący szkolnictwo zawodowe.
Życie to walka. Pan Jezus Chrystus też jak szedł głosić, to
Ma on zachęcić spółki Skarbu Państwa do włączenia się w rozwój kształcenia zawodowego, mówi Anna Zalewska.
był znienawidzony, no bo przecież cały świat w mocy złego leży. Oni myśleli, że sekta to jest coś malutkiego takiego, wiesz, jak Świadkowie Jehowy.
Chcemy, żeby w ciągu najbliższych tygodni odbędzie się takie moje spotkanie
Sekta to jest coś takiego wielkiego, jak katolicy.
z poszczególnymi prezesami spółek, po to, żeby przy okazji wydawania pieniędzy na promocję swojej własnej działalności pokazywali zawody, ale również pokazywali swoje zaangażowanie w poszczególne szkoły, klasy.
Przecież to, proszę Państwa, o czym my tu mówimy? W trzecim, czwartym wieku już do odstępstwa doszło, wtedy, kiedy Świadków Jehowy w ogóle nie było, ani mormonów, ani ewangelików, nawet prawosławnych nie było, proszę Państwa. O czym my tutaj mówimy?
Musimy, proszę Państwa, zmienić myślenie o szkolnictwie technicznym, o szkolnictwie branżowym.
A te największe sekty się rozrosły i one przyjęły całe pogaństwo w trzysta dwudziestym piątym roku.
Na marzec minister zapowiedziała kongres powiatów, podczas którego zostaną zaprezentowane nowe przepisy.
Konstantyn Wielki połączył, synkretyzm był, prawda?
I na koniec przenosimy się za granicę.
Wszystkie kultury, opcje, religie, a katolicy o tym nie chcą wiedzieć.
Przed świętem Księcia Harry'ego i Meghan Markle trzeba usunąć z centrum Windsoru żebraków i bezdomnych.
Nie chcą wiedzieć ludzie, którzy mają nie wiadomo jakie tytuły, bo chyba o to chodzi, żeby mieć tytuły, udawać mądrego, a głupim się
To apel przewodniczącego Rady Miasta w liście do szefa lokalnej policji. Apel, który już wywołał na ławach kontrowersje.
Trzeba zapobiegać agresywnemu żebraniu i groźbom kierowanym do bezdomnych, pisze w liście Simon Dudley.
jest. No, także proszę do czytania Słowa Bożego się nakłonić i żeby ten kark nie był taki twardy, byś się mogła pokłonić nad Słowem Bożym.
Dodaje, że uważa, iż wiele z tych osób tylko udaje bezdomnych, inni uparcie odmawiają przyjęcia wsparcia ze strony państwa. Simon Dudley przekonuje, że, tu cytat, cała ta sytuacja przedstawi nasze piękne miasto w niekorzystnym świetle. Inna obawa? Worki i torby pozostawione przez bezdomnych mogą być zagrożeniem dla bezpieczeństwa. Są już głosy krytyki. Guardian cytuje innego radnego, który apeluje o rozwiązania systemowe walczące z biedą i wykluczeniem w regionie.
Znowu o bezdomnych gadają, bo przecież tak łatwo to słowo e, wychodzi.
Ama Hitchen z lokalnej organizacji pomagającej bezdomnym mówi tak.
Nawet tym, tym moherowym, którzy w kościółkach swoich Jezuska pokazują na sianku, w sumie jako bezdomnego człowieka, że Jezus Chrystus był bezdomny, to co, szybko się to święto już skończyło?
To po prostu nie do wiary, obrażające zachowanie, szczególnie, że to przecież przewodniczący Rady Miasta. To cofa nas do czasów, gdy bieliła nas zamożność, ale mamy dwa tysiące osiemnasty rok, nie tysiąc osiemset dwudziesty czwarty.
No Jezus, jeśli był bezdomny naprawdę, No to, to, to powinni jakoś tak poważniej traktować.
Ślub Harry'ego i Meghan odbędzie się dziewiętnastego maja. Dla Polskiego Radia Adam Rutkowski, Londyn.
No, Jezus był normalnym człowiekiem, a, a, a na sianku to sobie oczywiście, że mógł pospać, ale miał złote i bogate, drogie buciki, że jak uciekali z Józefem i Marią do Egiptu, to nawet Jezuska okradli, żeby ten Jezusek był bezdomny, żeby Jezusek spał na sianku, to by może nie było z czego Jezuska okraść, prawda?
Do końca dnia w kraju zachmurzenie duże z większymi przejaśnieniami, miejscami słaby deszcz, a wysoko w górach opady śniegu. Temperatura od czterech stopni na wschodzie do siedmiu na południowym zachodzie, a jutro też zachmurzenie duże i miejscami słaby deszcz. Temperatura wyniesie od trzech stopni na północnym wschodzie do ośmiu na południowym zachodzie.
A jednak go okradli. Ja wiem, że można bezdomnych, że można biednych i ubogich okraść, bo
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.
dzisiaj to ludzie są w posiadaniu różnych rzeczy i bezdomni, albo tak jak Lady Gaga, która świadomie sobie bezdomność, jak to gazeta
sześć po osiemnastej.
Popołudnie w Polskim Radiu dwadzieścia cztery.
powiedziała, że Lady Gaga jest bezdomna, świadomie sobie tę bezdomność obrała, wybrała, no bo nie ma czasu mieszkać po prostu, ciągle się przebiera, ciągle się przebiera, ciągle się przebiera, ciągle się przebiera.
Mąż prezydent Warszawy Andrzej Walc chce odbić pieniądze za skradzioną kamienicę przy ulicy Noakowskiego szesnaście. Mąż prezydent stolicy wystosował w tej sprawie pismo do komisji weryfikacyjnej, a w tym piśmie poprosił o numer rachunku bankowego. Komisja na tę propozycję przystała z entuzjazmem. W sumie prezydent, rodzina prezydent stolicy Hanny Gronkiewicz-Waltz ma zwrócić ponad pięć milionów złotych, z czego mąż prezydent i córka nieco.